Cześć kochani, witam Was na kolejnym odcinku. Na dzisiejszy wkład to jest 50 zł i mamy Klub Milionerów za 20 z numerkiem 9, Mega Linię z numerkiem 10 i dwie super linie z numerkiem 48 i 19. <clears throat> Wkład to jest 50 zł. Zaczniemy sobie od tych mega linii. Zobaczymy, co nam się tutaj uda wydrapać. Tu już jedną linię zdrapałam, ale nic nam się nie ułożyło. Więc zobaczymy, co druga strona nam przyniesie. Mamy klapki i popcorn. Klapki są. Tutaj też. Klapeczki. Dobra, i to by było na tyle. <clears throat> Kolejne to jest Biedronka i moneta. Biedronka i moneta. Dobra, to jest moneta. Biedronka. Biedronka. Biedronka, moneta. Biedronka. Moneta i moneta. Dobra, dwa kolejne to jest żółw i wiśnie. Żółw i wiśnie. Nie ma w ogóle. Kolejne dwa to jest prezent i piłka. Piłka jest, prezent jest. Tutaj jest piłka. Dobra, i to było na tyle. Kolejne to pióro i naszyjnik. Naszyjnik jest. Pióro też. Pióro. Tutaj też jest pióro. Dobra. Kolejne dwa to jest ananas i kokos. <clears throat> Kokos mamy. Ananas, ananas. Ananas i kokos. No to już widać, że krąży, krąży, ale czy nam się coś tutaj stworzy, to się okaże.
Dobra. No i dwa ostatnie to jest podkowa i auto. No zobaczymy. No, auta nie ma. W bonusie jest lustro. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Dobra. Teraz sobie weźmiemy super linię z numerkiem 19. Tu mamy księżyc i motyl. Księżyc jest. Tutaj też. Dobra. Dwa kolejne to lody i kwiat. Lody. Dwa kolejne to piłka i krab. Krab jest. Piłka też. Dwa kolejne, <clears throat> przepraszam, to tęcza i słońce. Tęcza jest. Słońce i tęcza, tęcza. No dobra, to już więcej nie ma. Kolejna to jest diament i popcorn. Diament jest. Tutaj są nawet dwa. Diament i popcorn. Mamy rolki i czapka. Czapka jest. No i to by było na tyle. Rower i balony. Rower jest. To jest rower, a balonów nie ma w ogóle. <clears throat> No straszne są te linie. No ogólnie no ja jeszcze nic takiego konkretnego w nich nie trafiłam. Może zwrot, ale żeby coś więcej to nic. Kolejny to jest ptak i dzwon. Ptak. Ptak. Dobra. Następnie okulary i podkowa. Okulary. To jest podkowa. Podkowa. Tu jest podkowa. Kolejne to jest arbuz i biedronka. Arbuz. Arbuz.
Są arbuzy. Dużo jest tych symboli, ale co z tego, są tak poblokowane, że sakwa i leżak to są dwa ostatnie. Leżak jest, ale nie daje nam nic. No i to ona jest. Jest pustak. Tak jest. Dobra, to sobie weźmiemy jeszcze te następne linie z numerkiem 48. Zobaczymy. Rower i słoń. Rower i słoń. Słoń jest, rower jest. To też jest rower. Słoń jest, rower jest. Dobra. Dwa kolejne to jest moneta, <clears throat> moneta i lody. Moneta jest. Lody są. Lody. Moneta, moneta i moneta. Dobra, dalej. Rolki i dzwon. Rolki są. Dzwon jest. Lody też były. Rolki i dzwon. Dzwon też jest. Dobra. Kolejne dwa to popcorn i słońce. Słońce jest. No i tylko jeden symbol. Kolejne to czapka i balony. Czapka jest. Czapka jest. Balony. Czapka jest tutaj. Dobra. <clears throat> Dwa kolejne to kwiat i korona. Ale tego w ogóle nie widziałam. No. Tęcza i łódź. Łódź jest. To jest tęcza. Dobra, dwa kolejne to jest gwiazda i biedronka. Gwiazda i biedronka. Tu jest biedronka, gwiazda, biedronka, gwiazda. I tu jest jeszcze biedronka. Dwa kolejne to jest ptak i okulary. Ptak, tu jest ptak. No, okulary trochę trzeba było nastraszyć. Okulary dają nam linię.
Tak. Tak. I tu była jeszcze gwiazda. Tak. Dwa kolejne to jest serce i cytryna. Serce jest. No i to by było tylko jedno. I dwa ostatnie to jest wiatrak i klucz. Wiatrak jest, wiatrak jest, klucz jest. Wiatrak <clears throat> i wiatrak i klucz. Ale co, podkowy nie było, leżaka nie było, sakwy nie było, piłki nie było. No ale mamy jedną linię. Dobra. Pod tą linią mamy no zwrocik. 5 zł, ale jest. Nie ma co. Nie ma co narzekać. Bebe. Dobra. I teraz sobie weźmiemy tą najdroższą. <clears throat> Klub Milionerów. Tutaj co my szukamy? Wygrywających liczb i znajdź koronę i wygraj dwukrotność przypisanej kwoty. Dobra. Zdrapka z numerkiem 9. No to lecimy. Co ma być, to będzie. 8, 36, 12, 34, 27 i 29. Dobra, 8, 36, 12, 34, 27 i 29. A my mamy co? Jezu, weź tu człowieku, traf te liczby. Ale wysoko. Dobra, tu mamy 2, 6. Nie mamy. 30. Nie mamy. 44. Nie mamy w ogóle 40. 19. Nie mamy. 7. <clears throat> To jest obok. 47. Nie mamy. 40. No i tych, co nie mamy, to nam dają. 9. No, kolejny obok. 46. Nie mamy. 13 nie mamy. 21 nie mamy. 31 nie mamy. 41 nie mamy. 14 brak. 28 obok. No jeszcze wyżej obok, to jest po środku.
3 nie mamy. 22 nie mamy. 18 nie mamy. 33 nie mamy i to też jest obok. Tu coś jest jeszcze? Tak. 4 nie mamy. 11 nie mamy. 23 nie mamy. 37 kolejny obok. Zamiast tą zdrapkę nazywać Klub Milionerów, to powinien nazwać ją Klub Oboków. I ostatnie to jest 35. No i oczywiście też nie mamy i też jest po środku. Dobra, no to jest pusto. HF. No niestety. No niestety, niestety na wkład 50 zł odzyskana jest tylko piątka. Piątka w ekstra liniach. Przepraszam, w super liniach. Jest tylko zwrocik 5 zł. No nic, w plecy jesteśmy 45 zł. Czasem tak bywa. Nie można zawsze wygrywać, albo no nie można, no co. By było za pięknie. Także ja Was pozdrawiam. Miłego oglądania i buziaczki, pa.